Ja to na pewno amatorski, nie? Gramy dalej, tak, co? A, a, tak, o, gramy dalej, raz. Ha. Gdy zbudzi was dźwięk tłuczonego szkła, to będę ja wyrzucał mikrofon przez okno. Stop, najgorszy hip-hop w mieście, nie umiem, uwierzcie. Myślą lotną trafić w gusta dam. W ustach mam słowa szczere, tylko nie wiem po cholerę. Skoro szkice, które kreślę jak kossak, są mniej wygodne niż Opel Corsa. A co gorsza, patrz, one czują się tu, nie na miejscu. Brak tiramisu w menu, selekcji przy wejściu lokalu nie polecano w żadnym czasopiśmie. Myśląc logicznie, zostało im jedno wyjście drzwiami. Już nie ma ich przy stole, uleciały jak zwiewna chmurka zdziwione. Została jedna damulka usztywniona betonem i bawi się mobilnym telefonem. Uświadamia młodzież, że to, co się dzieje na scenie, niewiele ją obchodzi. Może nie jest w jej guście ani w modzie. Może czy bawicie się gorzej? To dobrze. Gramy dalej dla tych, co tu jeszcze pozostali, dla tych kilku osób na sali. E? Chociaż parkiet świeci pustkami, my gramy dalej, gramy dalej dla tych, co tu jeszcze pozostali, dla tych kilku osób na sali. Chociaż parkiet świeci pustkami, my gramy dalej, gramy dalej. Czy dobrze się bawicie? Tak? Tak? Przepadła bananowa publika i zostali goście poważni, co mają mi za złe, że książek nie czytam i oglądam tylko obrazki, ta. Mimo że tak ich kocham, to koszmar bezrobotnego filozofa. Chcieli ekstremy, jest konserwa. Długo nie goszczą, wychodzą w przerwach, stoją im kością. W gardle konferanse nie błysną obecnością na tym performansie. Ewi valarte! Won, im bije dzwon, a mi dzwonki przy czapce. Każdy z nich to Leszek Kołakowski, Vol dwa. Po lekcjach kreatywności piątka z estetyki w indeksie. Każdy to ekspert, liczy się eksperymenta. To postrzelamy. To nic, że krzywym ciałem, to nic, że do zgniłych jajec. Czy bawicie się źle? To wspaniale. Gramy dalej dla tych, co tu jeszcze pozostali, dla tych kilku osób na sali. Chociaż parkiet świeci pustkami, my gramy dalej, gramy dalej dla tych, co tu jeszcze pozostali, dla tych kilku osób na sali. Chociaż parkiet świeci pustkami, my gramy dalej, gramy dalej.
Clap your hands! Klaszcie, klaszcie, klaszcie. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Pięknie, wspaniale. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Słyszę was. Słyszę was świetnie. I zawsze o tym marzyłem.
Tak, żeby was zobaczyli.
Kto mnie łapie za buty skórzane, męskie, każdy głupi chce zająć moje miejsce i rzecz.
Moje miejsce.
Unieście w górę dłonie, jak mam na imię, powiedzcie. No ruszcie się wreszcie, znają to z Vivy i M T V, marzą o karierze. Co się dziwić, jak tu nie wierzyć, gdy tłum szczyli pokazuje się w wynajętej willi jako hustler grandioso, styl wielki, pitbull, cygaro, niklowane felgi w stringach, modelki i basen. I w związku z tym ma dobrą prasę, świetne recenzje, ogólne zachwyty. Inteligencję fascynuje prymityw, smarkacz nie wie przy tym, że po zejściu z planu zostaje cygaro z tyłu, basen w szpitalu, zanurzeni w bajorze pod nazwą show biznes. Wysyłam im wielkie ją na mieliznę, na której tkwią i dmą w gwizdek w systemie surround i stereo. Brać go stąd dalej w ostatnie rzędy i zakuć. Bądźcie bezwzględni w razie ataku, patyk między zęby. Ten bredzi, ten nudzi, ten amator, a nam dajcie buzi i mówcie mi tato, nim nastrój zburzy. Organizator, bo tłum ludzi w kiblu stworzył zator, on mówi, panowie, zróbcie miejsce, patrzyłem sobie na waszą klęskę, dobre wejście, nic o nim nie wiecie. Raz, beat, dwa, bas, trzy, scratch, patrzcie, dam wam lekcję, jak się kaszle, wszystkie oczy na mnie. Posprzątajcie starannie, spadajcie, teraz ja gram. Nie, gramy dalej, dla tych, co tu jeszcze pozostali, dla tych kilku osób na sali. Chociaż parkiet świeci pustkami, my gramy dalej, gramy dalej. Dla tych, co tu jeszcze pozostali, dla tych kilku osób na sali. Chociaż parkiet świeci pustkami, my gramy dalej, gramy dalej. Teraz. Rewelacja.
Jest ja.
Rewelacja.
To ja tak zostanę tutaj.
Stajesz? Dobrze, dobrze.
Poprzeszkadzam ci.
Dobrze. We dwóch zawsze raźniej. Dobra. To teraz będzie utwór, który zmieniał tytuł chyba z pięć razy. Najpierw nazywał się yy, roboczo bodajże, nie wiem, Szarego żeśmy nazywali czegoś, tak? Czy R and B? Już nie pamiętam. Potem nazywał się Smutni Kolesie, yy, bo refren jest, jak gdyby nawiązuje do tego, tego odkrywczego stwierdzenia, że, że smutni kolesie, jesteśmy smutnymi kolesiami, którymi nic nie wychodzi, a autorem tego bon motu jest nasz basista Marian.
Który tak właśnie do mnie rzekł po pierwszym dniu nagraniowym: słuchaj Michał, musimy się przygotować na to, że jesteśmy smutnymi gośćmi, którym nic nie wyjdzie. Jak widać mylił się, ale i tak jest fajny i go lubię. No, a teraz się nazywa Mamo, co to jest Afro Kolektyw ten kawałek. Wiecie, zawsze miałem problemy z decyzjami artystycznymi. Powtarzam jeszcze raz, artystycznymi. Żebyście nie myśleli, że ja tu przyszedłem, kurde, sprzątać albo coś. Dobra.